No, siemanko. Pojawiła się we mnie podczas pracy niepohamowana chęć zjedzenia kebaba, ale takiego berlińskiego.
Na tym skrzyżowaniu skręć lewo w prawo w las.
I przypomniałem sobie, że w Gdyni na Pogórzu e, otworzył się nowy kebab.
Za siedemdziesiąt metrów kontynuuj prosto.
E, a mam wrażenie, że jest nowy, bo mało ma opinii i te opinie są raczej świeże, więc jest szansa, że faktycznie e, to jest coś nowego. E, no więc zobaczymy, spróbuję go sobie. Mam nadzieję, że mój ulubiony kebab nie będzie zazdrosny. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Za sto dziesięć metrów skręć w lewo i kontynuuj wzdłuż drogi.
I tak to się żyje nad morzem. Można jeździć.
Trzymaj się tej drogi przez jeden przecinek dziewięć kilometrów.
Okej. Naiwny ja myślałem, że jak wyrwę się od razu po pracy, to na molo będzie mało ludzi. I to jeszcze w tygodniu. A tu proszę. Trochę jest. Może tego na kamerze nie widać, ale jest tłum, więc nie będę się tam pchać. Chociaż może podejdę tylko do wody. No już pełną gębą. No nie mogłem sobie wyobrazić lepszej pogody, żeby jechać po kebab. Kurczę, jest pięknie. Chyba jest jakieś trzynaście piętnaście stopni, ale to po zimie to robi wrażenie już. No, dwadzieścia trzy minuty i ja wyjechałem już, wjeżdżam do Gdyni. A ostatnio, podkreślam, że jadę z Sopotu, e, z Gdańska, co prawda z Oliwy, ale właśnie tu widzicie, co się dzieje. Jak tu nie jeździć rowerem? Jak widzicie taką sytuację na drodze. Ostatnio z Oliwy, jak jechałem do Ikei, to sam dojazd na ulicę Spacerową, co jest jakieś, nie wiem, półtora kilometra, kilometr, zajęło mi trzydzieści minut, a tutaj proszę, dwadzieścia trzy minuty i jestem w innym mieście. No niestety w Trójmieście nie jest łatwo, jeśli chodzi o rowery, tfu, o samochód. A rowerem, jak widać, dopóki nie zapuścisz się do Gdyni, to jest elegancko.
Oczywiście mam nadzieję, mam, o, sorry. Oczywiście mam na myśli to, że infrastruktura rowerowa w Gdyni nie jest idealna. W Gdańsku jest sporo lepsza. No ale co poradzić. Sporo tutaj jednokierunkowych dla rowerów, więc trzeba na to zwracać uwagę. Ale nie jest tak źle. Zawsze lepiej niż samochodem stać w korku.
Za sto dziewięćdziesiąt metrów na skrzyżowaniu skręć lekko w prawo w drogę rowerową.
Część z Was może kojarzyć, gdzie jadę. To jest małe zboczenie z trasy po drodze na kebab. Tutaj ścieżka rowerowa chyba się kończy.
Na tym skrzyżowaniu skręć ostro w prawo w Orłowska.
Chłodno nad morzem. Tam Klif Orłowski. Nie będę go zasłaniać. Podziwiajcie widok. A tam jest molo w Sopocie, tylko nie będzie go widać. Stamtąd przyjechałem. Oj, sorry. Zbyt duża dynamika obracania. Muszę nad tym popracować. YouTube to nie jest Instagram. No, a ostatnio mam pewien problem, bo myślę o profesjonalizacji kontentu i myślałem o zakupie D J I Osmo Pocket trzy, ale nie jest nigdzie dostępny. I pytanie do Was, szanowni widzowie, czy wiecie, czy jest cień szansy w ogóle, że ktoś z Was wie, kiedy będzie dostępny z powrotem? No bo nie ukrywam, trochę mi się pali. Mam zaplanowany za jakieś dwa miesiące wyjazd zagraniczny, taki całkiem ciekawy. I wolałbym czymś lepszym nagrywać niż iPhone trzynaście czy, e, Boże, GoPro dwanaście.
Za sto osiemdziesiąt metrów na rozwidleniu trzymaj się lewej strony.
Więc do zastanowienia, do przemyślenia mam to, czy dalej czekać na, e, tego D J I-a Osmo Pocket trzy, czy może od razu przejść na iPhone'a szesnaście Pro.
No nie wiem, wszystko zależy od dostępności i obawiam się, że nikt tego nie wie. Ale pierwszy raz się spotkałem, że jakaś kamera, taka bardziej sportowa albo wręcz powiedziałbym vlogowa, nie jest dostępna, tak od strzała.
Tysiąc metrów.
No i mamy Gdynię, już bardziej centrum, a właściwie tak zwany Central Park, czyli park centralny w Gdyni. To jest element drogi po kebaba, oczywiście niezbędny, bo inaczej nie będzie tak samo smakować. No, specjalnie wyszedłem trochę wcześniej, żeby nie było aż tylu ludzi, a jednak są.
Trzymaj się lewej strony.
No takie uroki Trójmiasta.
Za sto metrów podążaj prosto i kontynuuj wzdłuż droga rowerowa. Następnie trzymaj się prawej strony. Za sześćdziesiąt metrów.
No i to są uroki Gdyni. Mówiłem, że pod kątem rowerów to tak niekoniecznie. Tak wygląda moja droga do kebaba. Na początku Sopot urokliwie, a teraz niestety Gdynia. Czyli brak e, drogi dla rowerów, tylko jest wydzielona strefa jezdni. I tak szczerze to nie czuję się w takim miejscu e, komfortowo. Zwłaszcza jak kogoś mam wyprzedzić, to to nie jest jakoś super bezpieczne. No ale trzeba to zrobić. Zwłaszcza, że mi się śpieszy na kebab. Mam nadzieję, że nie będzie kolejek, bo optymistycznie wziąłem letnie buty. I one mają siatkę z przodu. I czuję, jak mi wiatr wieje po palcach. Teraz jest jeszcze trzynaście stopni, ale wieczorem będzie koło trzech. Więc, no rozumiecie, nie chcę mieć odmrożonych palców. To nie jest optymalny scenariusz.
O nie. Mogłem wejść na chodnik. Teraz będę tu kwitnąć. Ech, no mogłem. Zwłaszcza, że tutaj nikt nie chodzi. To nawet jakbym przejechał rowerem, to by nic się nie stało. Chciałem jednak cierpliwość. Musiałem pomachać, bo mi miejsce zrobił, co jest bardzo miłe.
siedemdziesiąt.
Ale muszę się przenieść na sam początek, bo tutaj no widzicie, co się dzieje. Jest lekko mówiąc gnój.
Za czterdzieści metrów skręć w siedemdziesiąt.
Hops, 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 hops. Hops, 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 hops. Hops, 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 hops. No i dobrze. Jakoś przeszło. No i cały czas jest ten korek. No ja właśnie raz jechałem samochodem do Gdyni na przegląd klimatyzacji i kurczę, chyba mi to zajęło z dwie godziny. A to było też całkiem niedaleko mnie w tej Gdyni. Więc no w Trójmieście to tak średnio się opłaca jechać samochodem, chyba że się musi. Ale właśnie tutaj zaczyna się dyskusja, czy warto porzucać auto i przerzucać się na rower, jeśli mamy wybrać jedno lub drugie. Ja myślę, że w dzisiejszych czasach, przynajmniej w moim przypadku, łatwiej zrezygnować z samochodu. E, takiego na własność, bo IKEA czy inne firmy bardzo dobrze funkcjonują z dostawą. Ogólnie dostawa teraz kwitnie. To nie jest tak, jak było kiedyś, że jak chcieliście zamówić cokolwiek lub większe zakupy zrobić, to było się zdanym na ten e, samochód. Teraz jest o wiele łatwiej. Już blisko kebaba. No a co ja mówiłem, że w tych czasach też łatwiej wynająć samochód, nawet krótkoterminowo.
Skręć w prawo.
Istnieje Traficar, Panek, inne tego typu usługi. E, car sharing ma się dobrze. E, no i ja, tak uczciwie mówiąc, to korzystam z auta, nie wiem, może raz na dwa, trzy miesiące. Także rozumiecie. No. I tak zmierzam do kebaba. Już zaraz, już widzę go na horyzoncie. I generalnie tam są dwa kebaby. Oba są berlińskie, rzekomo. E, czyli gemuzy tak zwane, z grillowanymi warzywami. Jak mi się nie uda w jednym, bo już miałem do niego podejście, to pójdę do drugiego. Prosta sprawa.
Za sto siedemdziesiąt metrów na skrzyżowaniu skręć w prawo.
Może być tak, że po prostu będzie dużo ludzi. Tak jak było ostatnio. Trzeba było czekać na zamówienie chyba czterdzieści sześćdziesiąt minut, co jest za dużo. Ale czuję się skebabiony. O Jezu, tego trzeba mi było. No i teraz czas do domu. Jest chłodniej, więc tak jak wspomniałem, trochę się martwię o buty i bluzę, bo ja po prostu w bluzie kolarskiej przyjechałem, co nie było rozsądne. Ale pociesza mnie to, że droga z powrotem jest cały czas praktycznie z górki, wykluczając jakąś tam strefę e, przy wyjeździe z Gdyni, bo tam już jest leciutko pod górkę w jednym momencie, ale tak to raczej będzie z górki.
Za sto sześćdziesiąt metrów skręć lekko w prawo i kontynuuj wzdłuż finale.
Więc szybka, przyjemna trasa. Idealna po tym, jak się skebabiłem. Ech, pyszny to był kebab, ale przez to, że były tam takie same mięsa jak w Ostrym Kepsonie, czyli od Halo Kebab Karpacz, miałem wrażenie, że jadłem coś podobnego,
Skręć lekko w prawo.
Ciekaw jestem sosów. Musiałbym ich zapytać kiedyś, czy oni robią je sami, czy może to są jakieś gotowce, a jak gotowce, to są całkiem niezłe. Wziąłem spicy mango i ostry po prostu, żeby ostrością i nie żałuję niczego.
Za dziewięćdziesiąt metrów na skrzyżowaniu skręć Stanisław. Na tym skrzyżowaniu skręć w lewo w pułkownika Stanisława Dąbka.
To jest mój ulubiony moment tutaj, że jak chcesz
Trzymaj się prawej strony.
jechać Eurovelo dziesięć, to musisz tak zjechać. Co jest bardzo śmieszne, że w ogóle nie zadbali o jakiś cywilizowany zjazd na, podkreślam, Eurovelo dziesięć i trzynaście.
Trzymaj się prawej strony.
No to jest hit po prostu. To jest w ogóle definicja Gdyni jako miasta przyjaznego rowerom.
Jesteś poza trasą.
Ale tutaj już jesteśmy ładnie poprowadzeni,
Trasa.
że jak chcemy jechać dalej Eurovelo, to wystarczy tu skręcić i lecimy dalej. Kurczę, czuję, że będzie mi zimno. Chociaż może się rozgrzeje. Ech, pikantny sos nie pomaga.
Trasa znajduje się przed.
O Jezu. Pyszna sosa, pyszna. Teraz trzeba spalić pyszne sosa. Ale w takim, w takich okolicznościach też miło się pali kalorie. Hopsa, hopsa, hopsa. Właśnie widzę zachód słońca, pewnie wy nie, wy nie widzicie, ale za chwilę się odepnę i wam pokażę. Tak to wygląda. No, powoli ciemno się robi, więc mam nadzieję zdążyć. Nie to, że się boję ciemności, ale jest coraz chłodniej. A druga sprawa, że nie wiem, na ile lampka mi wystarczy. Niby miasto jest oświetlone, ale wiecie, trochę na przypale jechać bez lampki. W teorii powinno wystarczyć, bo wydaje mi się, że ją naładowałem, ale to jest bardzo silny nacisk. No wydaje mi się.
Jak widać już w Gdyni korki się trochę rozładowały, a przynajmniej z tej strony. W ogóle teraz będzie dobry test dla stabilizacji GoPro, bo jadę kostką, tylko ona jest strasznie nierówna, więc nie wiem, czy to ogarnie w ogóle. No jestem ciekaw efektu końcowego, czyli nagrania. No i Gdynia Główna.
Zjedź z ronda na plac
Mógłbym wrócić S K M-ką, ale muszę e, zracjonalizować to, że e, zjadłem kebaba. Więc S K M-ce tym razem podziękuję.
Na tym skrzyżowaniu.
To jest w ogóle fantastyczny przykład dobrej infrastruktury rowerowej, że postawię sobie hopkę na samym środku drogi. Ojejku, to jest niesamowite po prostu. No i trauma skończona.
Za sześćdziesiąt metrów.
Już jestem w mniej turystycznym regionie Gdyni.
Trzymaj się przez
Ciekaw jestem, czy coś w ogóle będzie widać, bo już jest po zmroku.
Trzymaj się przez pięćset pięćdziesiąt.
No. Eee, w ogóle co moje przemyślenia co do kebaba? Uważam, że spoko. A obok jest trójkąt, który też się niedawno otworzył. I trójkąt to jest taka e, legenda trójmiejska, jeśli chodzi o kebab Gemüse, czyli ten z grillowanymi warzywami. I ja myślę, że po prostu jak będziecie w pobliżu, to jak będą kolejki do jednego, to idźcie do drugiego. Pewnie nie będziecie zawiedzeni, a nie będziecie musieli czekać. Chociaż jak ja tam byłem w sobotę, to była gigantyczna kolejka. No i ta gigantyczna kolejka niestety mnie wtedy zniechęciła do czekania. A wtedy jeszcze nie wiedziałem, że tam trójkąt się otworzy obok. I gdybym miał tą wiedzę wtedy, to bym po prostu poszedł do trójkąta i nie głodował.
Ciebie poznać z trzymaj się lewej strony.
Ale się pędzi o tej porze. Nie no, bardzo lubię nocne przejażdżki, chociaż teraz jeszcze nie, nie ma za bardzo nocy, ale już da się odczuć ten vibe.
Hmm, jakie ja mam wnioski po tej wycieczce? Otóż, jak masz ochotę na kebab po pracy, to myślę, że warto pojechać na kebab po pracy, a nie się ograniczać, bo możecie ominąć życie.
Na samym prawo jest osiemdziesiąt metrów za torem.
Nie wiem, czy coś będzie widać, bo już jest ciemno, już jest noc, a GoPro średnio sobie radzi w nocy. Więc pamiętajcie, kochane dzieci, kochani widzowie, nie rezygnujcie z kebaba w pracy, znaczy po pracy. W pracy też może być spoko. Ale nigdy nie wiecie, co was spotka, jakie przygody, jeśli zdecydujecie się zamiast podążać za rozsądkiem i zrobić sobie obiad, być może nawet pełnowartościowy, to jak słyszycie, słyszycie, że kebab szepcze wam do ucha, to raczej lepiej odpowiedzieć na to wyzwanie. To trzymajcie się, pa!